Cześć kochani, z tej strony Manna. Dobrze, że jesteś. Zrobimy czytanie. Zrobię czytanie przedłużone do tego czytania, więc jeżeli będziesz zainteresowana, zainteresowany przedłużonym czytaniem, to serdecznie zapraszam. Napisz do mnie maila. W opisie filmu jest mój adres mailowy. I udostępnię Ci link do przedłużonego czytania. Przedłużone czytanie kosztuje dwadzieścia złotych. Ok. Zobaczmy, jakie energie nam dzisiaj służą. Coś było zaproponowane ym, Tobie, jakaś energia, jak, ym, jakiś wzór słyszę, czegoś wzór, ym, czyli coś do zrobienia, czyli coś tak jakby jakieś energie Ci przedstawiły, co możesz robić, w jaki sposób możesz to robić, gdzie możesz to robić, z kim możesz to robić. To, to jest mm, tak jakby propozycja działania, propozycja, słyszę, wglądu i widzę, że nie jesteście świadomi tego, że to wszystko było wewnętrzne. Myśleliście, że dostajecie jakąś propozycję, że dosta-, tak jakbyście dostali jakąś inspirację z zewnątrz. Może zobaczyliście kogoś na social media, jak ktoś coś robi, albo mm, usłyszeliście, że ktoś czymś się zajął, albo zobaczyliście jakichś znajomych na Facebooku, że ktoś coś robi. Przyszła Wam jakaś myśl jako propozycja i tak jakby nie została przez Was dopuszczona głębiej, nie spenetrowała Was w żaden sposób. Pomimo tego, że weszła do środka do Was, czyli pozostała wewnątrz na zewnątrz. Łowca odwrócony. To nie jest coś, po co sięgaliście, ale mam wrażenie, że uderzyło to o waszą jakąś ścianę, nawet nie blokadę, ale jakąś ścianę.
Chciałabym powiedzieć oporu, ale to nie jest opór, to jest w odczuciu tak jakby, jak to się nazywa, że na przykład postawiliście komuś granicę wcześniej i w tym obrębie przyszła jakaś propozycja, inspiracja w związku z tym, że postawiliście komuś, czemuś, może sobie przede wszystkim, granice. To znaczy ustaliliście, to robię, tego nie robię, tamto mówię, tego nie mówię, tak działam, tak nie działam. I w związku z tym dostaliście teoretycznie jakąś propozycję z zewnątrz, jakiegoś wzoru tego, co możesz robić. I wszystkie te energie, o których teraz mówię, chcą, to jest tak jakbyście od razu chcieli podczas tego czytania, jak to słuchacie, nakłonić mnie do tego, żebym powiedziała, czy macie przyjąć tą propozycję i jest w tym taka energia, no ale co mam z tym zrobić, no ale co mam z tym... Rozumiecie, to jest to, co odbieram, czyli a to jest dobre, to jest dobre, to jest dobre, czy to jest złe, czy to jest złe. Po prostu jest w tym jakaś taka energia yy, jakiegoś takiego, że jesteś w energii yy, wymuszającej decyzję na sobie. To jest tak jakby naciskać na siebie, że musisz podjąć decyzję. Ok. Więc ktoś w twoim otoczeniu może ci tłumaczyć, od czego kto tutaj jest. Albo energie mogą ci tłumaczyć, od czego kto tutaj jest tak naprawdę. Mm. To jest tak jakby jesteś w środku, bo ten, ten pomysł czy ta inspiracja wkradła się gdzieś tam w nocy, gdzieś tam ukradkiem, ale z drugiej strony nie penetruje cię w środku, bo jest ściana. To znaczy, co tu dokładnie chce być powiedziane? Chodzi o jakiś wybór, z którym nie bardzo widzisz, gdzie jest, mm, gdzie jest odpowiedź. To jest tak, jakbyście mieli dużo opcji i wysyłali do mnie teraz podczas tego czytania energię, mm, albo będziecie, albo będziecie komuś wysyłać. No ale co mam zrobić? Jaką mam decyzję podjąć? No to, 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 po prostu. <laughs> Daj mi radę, daj mi radę, daj mi poradę. <laughs> Nie wiem, co to miało być. Jeżeli jesteście w takiej energii, w sensie, że ktoś wobec was robi to, że chce wymusić na was y, jakąś akcję, reakcję, działanie, y, mówienie w odpowiednim tempie, mów szybciej, bo... <laughs> Ta papieżyca odwrócona. To jest ta energia, o której mówię, czyli intuicja nie może przebić się yy, yy, poprzez tą limitację, którą postawiłaś, postawiłeś. Chcę powiedzieć na sobie samym, na so, sobie samej. Tak, no i to jest właśnie ta walka. Pięć mieczy po przedzieleniu w środku twoim. Okej, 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 okej. I to jest to, o czym mówię. To jest ten stres. Dziewięć mieczy to jest ten stres, który nie pozwala ci spać ze względu na brak jakiegoś zbioru, czyli brak czegoś, co miało się pojawić, czyli niespełnienie twoich ekspektacji, czyli oczekiwań. I teraz muszę szybko mówić, ale tu mi mówią energię, że mam spowolnić, bo to jest bardzo wolna, poruszająca się energia. I to jest tak, że twój umysł szybko lata, lata, wszędzie, a te energie mówią spokój, zatrzymaj się, co ty robisz. A ty mówisz, o, tu nawet mamy, po przedzieleniu masz, zobacz, te pięć mieczy i tą szybką komunikację, tak? Osiem pałek, bo coś nie zostało równo rozdane, tak? O, dokładnie, czyli coś zostało komuś dane. Mamy hermit, czyli tak jakbyście znaleźli ten pomysł, albo pomysł znalazł was i nie może do was dojść do środka. To, co dochodzi do was do środka, najpierw ta pierwsza fala, to jest, zobacz, pięć, pięć, pięć. Po przedzieleniu tutaj mamy pięć, pięć, to jest karta kontroli matki. <laughs> I pięć, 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 pięć. Bycie w nieodpowiednim czasu, czasie, w nieodpowiednim momencie. Że muszę po prostu mówić szybciej do ciebie, że muszę po prostu... Coś w tym stylu.
No a energie mówią, wcale nie musisz polować. No i co? A energie mówią, możesz... Rytm, jaki został ci zaproponowany, jest twoim rytmem, jest to, co robisz, w jaki sposób to robisz, jakie... To jest taka konfrontacja tych dwóch sprzecznych energii. Tak jakby mm, będzie Wam pokazany Wasz dysonans poznawczy w takiej formie bardzo y, odczuwalnej w ciele. Czym jest. Kolejna rzecz, jaka do mnie przychodzi, to wyszliście z jakiegoś portalu, w którym mieliście jakiś przychód, dochód, może zakończyliście pracę gdzieś albo zakończył się jakiś projekt i to jest jakby mm, wasz powód tego stresu i dlatego ten doradca jest odwrócony, bo nie widzicie tego doradcy, gdzie jest doradca, co ja mam robić? I ten świadek odwrócony jest taki, że mówi mi, że nie doświadczacie tego jako wolnej energii. Doświadczacie to jako nacisk pośpiechu decyzji. Podejmuj decyzję! <laughs> Raus! Obersturmführer! No nieźle. Coś na temat snu. Może musicie sobie przypomnieć wasz sen astralny. To jest tak jakby budzić się w nocy jakiś koszmar. To jest tak jakby wasza dusza gdzieś szła i czegoś szukała. To, te, te, to poszukiwanie, jakieś takie wewnętrzne poszukiwanie albo takie niespełnienie w związku z, z, takim, z taką presją, że muszę czegoś szukać, bo tego nie mam, że jeszcze tego nie znalazłam, a cały czas to szukam, a tego nie mam. I nawet tak naprawdę nie wiem, co szukam i nie wiem, od czego zacząć, ale, ale szukam. Ale co szukasz? No nie wiem, ale szukam. <laughs> I muszę to szybko znaleźć. No ale czemu? No bo, no bo moja intuicja mnie zwodzi i nie mówi prawdziwych. To jest, jakby teraz mówię, sedno anxiety, czyli Stres, czyli wypalenie za- zawodowe, czyli coś, co, jakby to powiedzieć, coś, co... Okej, to jest to, co słyszę. Nie skupiajcie się na całej historii, tylko skupcie się na pojedynczych słowach. Cokolwiek to znaczy. Serce odwrócone. Środkowy świat. No to środek, środek. Środek odwrócony to jest tak, jakby nie może do Twojego serca dotrzeć ta informacja, ale mamy środkowy świat. To jest tak, jakby w środkowym Twoim świecie, czyli w Twoim otoczeniu jest ta odpowiedź, ale nie może dotrzeć do, do Twojego serca. Do serca emocjonalnego mówię, czyli tego, które czuje, że dobrze podejmuje decyzję. Robiłam czytanie, które zatytułowałam Doznasz emocjonalnej ulgi. Jeżeli macie czas, to sprawdźcie to czytanie, bo może coś tam a propos tego yy, coś kliknie. Ta, to jest ta energia. Cesarz i Knight of Wands, czyli to jest tak, jakby cesarz siedzi i widzi waszą sytuację i wysyła jak, jakąś energię, em, którą, która teoretycznie ma wam pomóc. Tak jakby ten cesarz mówi, nie wiem, może wasz szef w pracy albo ktoś z waszej rodziny mówi, widzę, co tam się dzieje u was, więc wysyłam dla kolektywu energię ognia, to znaczy ognia, który ma jeszcze bardziej cię przyspieszyć, jeszcze bardziej cię ma podpalić, jeszcze bardziej, działa jeszcze szybciej. Jakieś takie pasywno-agresywne zachowanie, które absolutnie postawiłaś, postawiłeś granice wobec, wobec takiego zachowania, wobec ciebie i teraz jakby mm, to obija się od ścianę u ciebie, jakby ta energia ognia albo tego przyspieszenia, dlatego że jesteś w niezależnej energii spełnienia emocjonalnego. I to jest to, gdzie postanowi-, postawiliście barykady, ale Ale w nocy przerabiacie tą dziewiątkę, czyli ten stres związany z tą wolną energią. To jest tak, jakby ten stres jest mm, odpowiedzią na wysyłanie przez tego emperora ym, energii pośpiechu i w ten sposób odreagowujecie w jakiś sposób. To znaczy, pomimo tego, że nie dopuszczacie, to jest tak jak, to jest pas, pasywno-agresywny atak, tak? Czyli na zewnątrz ym, ktoś nie ma do Was dostępu, w sensie, bo postawiliście granice, ale w dalszym ciągu wpływa to na Was. To jest tak jakby być w środowisku, które nie jest połączone z Twoim sercem i cały czas jesteście tak jakby bombardowani ym, tą energią ognia. Dawaj, dawaj! A to, czego nie jesteś świadomy, to to, że Twoja energia, którą wybrałaś, wybrałeś, to jest energia bardzo powolna. To jest Twój rytm, który sobie wybraliście. I może nie mówię tutaj o waszej, o waszej, o waszej pracy, może content, który patrzycie na social mediach, wywo- wywołuje w was jakieś takie, mm, co mam wybrać, bo widzę to, że jest dla mnie dostępne, tamto. I po prostu w, te, w ten sposób po prostu odreagowujecie. Zobaczę, co chcę tutaj jeszcze przejść i po co są te konfrontacje. Jeżeli jesteście zainteresowani, to w opisie filmu jest mój adres mailowy, tak jak wspomniałam. Napiszcie do mnie i udostępnię Wam link do przedłużonego czytania, a jeżeli to wszystko, to bardzo dziękuję. Trzymajcie się, pa, pa.